Witam, to Aristejo. Transportowiec wraca z misji. Statki obcych wykonują swoje misje. Natomiast niepokoi mnie flota, która unosi się nad moimi bazami. O, jeden nawet wylądował. Ale to mi nasuwa pewien pomysł. Tak, zatrzymać grę. I może odwiedzimy wrogów na ziemi. Tak, wszyscy są. Aha, gumisiem będzie. Szty. I lecimy. Aha, to wygląda na to, że gdy spotykamy ufoludków, którzy wylądowali swoim statkiem, to wówczas misja odbywa się w takiej kopalni. Hmm. Pamiętam, że już takim czymś byłem co najmniej dwa razy. W takim miejscu. O, Floater. I Haser. Tak, teraz jak to najlepiej rozegrać? Może Sasza spróbuje wyjść na taką pozycję, żeby zastrzelić Hasera. Tak. I to się powiodło. Hmm. Ale teraz to będzie już trudniejsza sprawa, żeby znaleźć odpowiednią pozycję. Pinio. Hmm. Może spróbujesz od tej strony, tylko że tu może być problem. Musisz troszkę zmienić pozycję. No może, może. Tylko że może zwiększysz celność. Świetnie. Mentosik zabezpieczy lewą flankę. Okej. Natomiast Atena podejdzie tu i przypomniałem sobie, że powinienem omówić skróty klawiszowe, które odkryłem. Otóż okazuje się, że F jeden zatrzymuje dla nas punkty na wycelowany strzał, F dwa na ten z biodra, a F trzy na y, seryjny. Natomiast F cztery pozwoli nam zachować punkty również na kucnięcie.
Ale przyznam szczerze, że yy, osobiście no, nie jestem przekonany do tego. Znaczy dobrze, że coś takiego jest i powiedzmy, że w tej misji będę się starał w miarę możliwości i pamięci to stosować, ale przyznam, że przyzwyczaiłem się do tego, że to ja sam tak mniej więcej staram się zachowywać punkty, gdyż no czasami po prostu to trochę nawet przeszkadza, a szczególnie na przykład u Gumisia. No Gumiś po prostu musi, musi skakać, no jak najdalej i jeszcze zachować punkty na powrót, no ale to najlepiej jestem w stanie sam dopilnować. Tak, no to poza może Awalachem, którego lepiej ukryć, to pozostali żołnierze zajęli stanowiska i możemy oddać turę. Aha, to czyli w tej wielkiej komnacie było tylko dwóch ufoludków, a przynajmniej nie spotkaliśmy żadnych. Także szukamy dalej. Tak, ale to wygląda na to, że chyba to nie jest dobry kierunek. O! A więc jeden poszedł szukać nas. No. Ale jego ciekawość zaprowadziła go niezbyt daleko. Jak już mówiłem, będę starał się zachowywać punkty. Hmm. Okej. I czekamy. Awalach właściwie mógłby tutaj wskoczyć, tylko że on nie ma takiego zasięgu. Ale to niewiele dało. Rozejrzysz się i wycofasz. Okej. I czekasz. Mentosik. Tak. Jak widzicie, on ma szarą obwódkę. Jest to spowodowane tym, że tam się ustawia strzał seryjny, a przecież Mentosik ma strzelbę, która nie posiada takiej opcji. Dlatego nie można jej ustawić. Pinia.
Hmm. Tak, wygląda na to, że tutaj nie ma przejścia. No to się tu ukryjesz. Okej. Natomiast Atena dobiegnie w to miejsce i czeka. Zawsze pójdzie razem z Mentosikiem, a Luki z Gumisiem. Wygląda na to, że z komnaty tej odchodzą dwie drogi. O, jedna z nich jest ubezpieczana przez larwę. Dlatego trzeba będzie podzielić moją formację na dwa oddziały. Sasza spróbuje znaleźć larwę i to się udało. I jeszcze byłoby warto ją zabić. Okej. Hmm. Nie no, trochę mało punktów, żeby się ukryć. Gumiś. No, warto będzie zajrzeć. <laughs> Ale fuks. O! Wygląda na pierwszy rzut oka strasznie. Dlatego lepiej będzie, żeby Awalach najpierw zabił jednego z nich i żeby się wycofał, gdyż e, gdy pozostali będą strzelali do Hasera, to mogłoby dojść do... O, cwaniak. Mogłoby zdarzyć się postrzelenie Awalacha, a tego oczywiście nie chcemy. No, świetnie. Luki. Posłałeś Hasera do piachu. Tak, Mentosik nie, nie poniósł obrażeń od trafienia przez larwę, a tu jest druga. Zabiją. Jest, świetnie. No i jeszcze zostały punkty. Na obronę.
Pinia dobiegnie tutaj. Hmm. Tak, i czekasz. I tak małymi kroczkami. No, zawsze też nie oberwał. Czyli te nasze pancerze najwyraźniej dobrze sobie radzą z kwasem, który używa i wystrzeliwuje w naszych żołnierzy larwa. I prawdę mówiąc, to mnie to cieszy. Luki, mógłbyś tutaj dobiec, gdyż... Aha. No i to jest właśnie, to są te uroki, gdy zostawiamy punkty, no ale nic nie będzie. Aha. Mhm. Jakieś worki po cemencie. Czy też raczej z cementem. No, jak mnie to wkurza. Nie, ja nie nadaję się do tego zostawiania, bo potem mi brakuje punktów, gdy chcę na przykład żołnierza uratować. Co prawda, no wiadomo, że wystarczy w tym momencie wyłączyć skrót i pewnie tak powinno się postępować, ale ja się przekonałem... O, haser. Ja się przekonałem, że chyba najlepiej jak sam zostawiam punkty moim żołnierzom, jeśli uznam, że to ma jakiś sens. Tak, Gumiś doskonale sobie poradził. Tylko teraz pytanie brzmi, no nie, nie zdoła się wycofać. I tu szkoda, zabrakło tych paru punktów. Ale liczę na to, że nic złego tu się nie stanie, że pozostali żołnierze udzielą wsparcia i osłony. Hmm. Nie wiem, zachowywać na strzał. No dobra. Tak. Pinia. No i tu pomożesz. Osłonisz. Okej.
No, w następnej turze powinniśmy osiągnąć tutaj pewną stabilizację. Natomiast tutaj dobiegnie zawsze i zajmie taką wysuniętą pozycję. Venomous również może tutaj dobiec. Tak. A Luki podąży za pozostałymi żołnierzami. Tylko że ja mu jednak tych punktów nie będę zachowywał, ponieważ za bardzo by się oddalił. Hmm. Tak. I oddajmy turę. Przeżyliśmy. Nie jest źle. Możemy osiągnąć jako taką stabilizację. Aha. Tylko że ty chyba za czymś stoisz, ale zobaczymy. A nie. Nie no, w sumie worki go zasłaniały. Ale na szczęście dało się go trafić. Oj. Oddał. Ale dobre jest to, że wiem, że można go trafić. O. I zabić też. Tak. No to z każdą chwilą coraz więcej wiemy. To była spora przestrzeń. Ten pocisk leciał i leciał. Ale to dopiero w następnej turze. Ale nie, to chyba już są ściany. Tak. Gumiś. Aha. Floater. Ateno. Zabij go. <laughs> Jest. Okej. Tu nie ma przejścia. Także małymi kroczkami możemy posuwać się do przodu. Aha, to poza zasięgiem. Hmm. No to tu jest w miarę bezpiecznie. I jeszcze tu.
Larwa. Tylko że ona jest dosyć daleko i moi żołnierze nie będą mogli jej dopaść. Byłoby dobrze się wycofać, ale nie starczy punktów na obrót, więc po prostu tylko bieg. <laughs> No ale w sumie prawie że udało się ukryć. Drugi oddział zajmuje się tą odnogą, jej badaniem. Fajnie by było, gdyby te drogi się zbiegły, ale widać już, że tak nie do końca jest to możliwe, a przynajmniej nie tak od razu. Aha, zachowane punkty spowodowały, że nie starczyło już możliwości dobiegnięcia. Okej. Atena też wyłączę. Ja podejrzewam, że larwa nawet gdyby tutaj próbowała coś, to już za wiele nie zwojuje. A mam nadzieję, że innych ufolutków tam nie ma, a przynajmniej, że nie są w takiej odległości, żeby zdołały tutaj dobiec. Hmm. I jeszcze oddać celne strzały lub rzut granatem. Tak. A tu mogą być nawet trzy odnogi. Znaczy się tu dwie i jedna e, u góry mapy. Hmm. Tak, to jednak podeszła. Ha. Tak. Teraz pytanie, czy to jest wielka hala, czy może dwie odnogi stąd odchodzą. Ale nim to wyjaśnię, będzie dobrze zabić larwę, tylko że wolałbym, żeby to gumiś tego nie robił, ponieważ on może mi się jeszcze przydać. O, to się udało. Tak, i najważniejsze, że gumiś zachował wszystkie punkty i może dokonać dalekiego rozpoznania, nawet bardzo dalekiego. Okej. Czyli warto było zaryzykować. I tu się przykampisz. Teraz warto będzie pościągać żołnierzy. Przy czym mój drugi oddział też ma bardzo ważne zadanie do wykonania. No. I czekasz. A Luki cię ubezpiecza.
No, tu się drogi zbiegają. Tylko teraz pytanie, ile jest wyjść stąd? Okej. Tak, waszym zadaniem będzie głównie dobiec i zająć lepszą pozycję, ubezpieczając Awalacha. Tak. No i czekasz. Atena już strzelała, zabiła larwę, więc zbyt daleko nie może dobiec. No i został zawsze, którego zadaniem będzie ustalić, no tak jak myślałem, tam już nic nie ma, tylko pytanie brzmi, czy tu jest przejście? Jednak dopuszczam taką myśl. Oj, polują. Piękna reakcja. A, to już koniec. Luki zabił jednego, Fenomus jednego, Aten dwóch, Pinia jednego, Mentosik dwóch, Awalach dwóch i Sasza trzech. No i muszę wam powiedzieć, że te klawisze funkcyjne tak... Znaczy, one fajnie, że są, ale ja raczej nie będę z nich korzystał. Dużo kasy i dwunastu frutków poległo. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Myślę, że z tej wrogiej floty może coś jeszcze upolujemy. Trzymajcie się.